Nie wiem, to może była po prostu zła grafika, nieszczęśliwa, ale wątpię, że SPD chce rewizji granic.
Twoim zdaniem?
Chociaż muszę jedną rzecz powiedzieć, że w AfD nigdy nie było oficjalnego stanowiska na temat rewizji granic, bo to jest w ogóle temat, nie interesuje ludzi, ale na przykład HDC, CDU, SPD, to tam były środowiska i nawet oficjalna linia partyjna, która nie akceptowała obecnej granicy polsko-niemieckiej. Także tam w innych partiach niemieckich znajdzie się przynajmniej taka historia rewizji granic, czego w AfD się nie znajdzie.
Czyli jeżeli kiedykolwiek dojdziecie w Niemczech do władzy, nie będziecie chcieli nam odebrać naszych terytoriów, my też nigdy na to nie pozwolimy.
Gwarantuję, gwarantuję. Jeszcze powiem tak, że jak ruszyłem ten temat właśnie w partii, to ludzie, nawet członkowie naszej partii mi mówią, no przecież to byłby absurd, bo wtedy byśmy w miastach jak Warszawa, Kraków, Gdańsk, Wrocław, żebyśmy wprowadzili taką sytuację, jaka jest w niemieckich miastach, a przecież tego nie chcemy, bo to byłoby po prostu szkoda tych miast, <laughs> żeby tam to zgermanizować w sensie takim, jakim Niemcy są w chwili.
Jak znaleźć złoty środek?
To znajdziemy już jakiś <laughs> złoty środek.
Kolejna sprawa, reparacje. Tutaj zdecydowanie nie będziemy się ze sobą zgadzać.
Reparacje?
Wiadomo, że my jesteśmy za tym, żeby Niemcy Polsce zapłaciły za to, co się stało w trakcie II wojny światowej, ale z punktu widzenia niemieckiego jestem w stanie zrozumieć waszą politykę, że wy nie chcielibyście tego robić, no bo to nie jest w interesie Niemiec. Za tym, żeby pewne fakty historyczne wyeliminować z nauczania historii?
Nie. Nie, nie jestem za tym, żeby wyeliminować fakty z wyuczania historii, ale nie może historia i też na przykład zajęcia historii nie mogą polegać tylko na własnej winie, a tak w Niemczech jest. Ja wiem, że w Polsce jest to trudno, że ludzie nie wierzą w to, że w Niemczech tak jest, że uczą cały czas tylko o winy niemieckiej, ale ja jak chodziłem w Hamburgu do gimnazjum, to cały czas tylko o tym nam mówili. I mi się wydaje, że to jest, ja to rozumiem w pewnym sensie, tylko że to doprowadza do tego, że powstaje właśnie taka mentalność winy, a ta mentalność winy potem doprowadza właśnie do takiej polityki, o której właśnie wspominałem, że otwiera się granice, wprowadza się migrantów i tak dalej. I na tym w efekcie końcowym też cierpią inni, też Polacy.
Tomasz, jesteśmy w Parlamencie Europejskim, współpracujemy razem w jednej grupie. Mamy kilka konkretnych celów do zrealizowania, mam wrażenie, i musimy do tych celów przyciągnąć innych prawicowych czy centroprawicowych europosłów. Między innymi to jest odsunięcie Zielonego Ładu, weryfikacja polityki migracyjnej, postawienie granicy takiej centralizacji Unii Europejskiej, postawienie granicy przede wszystkim tym planowanym zmianom w traktatach unijnych. O właśnie, to jest w ogóle ciekawy temat. Masz wrażenie, że wrócimy w tej kadencji do zmian w traktatach unijnych, że Komisja Europejska będzie planowała wprowadzić jakieś takie zmiany, które przerzucą część kompetencji z państw narodowych na tak zwaną egzekutywę, na Komisję Europejską, bo to, co się wydarzyło przed końcem tej komisji, kadencji Komisji Europejskiej, ten cały raport grupy Spinellego, który mówił właśnie o tych zmianach w traktatach unijnych, mam wrażenie, że był takim, że był wypuszczony po to, żeby wysondować, jak ewentualnie społeczeństwo europejskie, poszczególnych państw europejskich zareaguje w ogóle na takie zmiany. U nas w Polsce był bardzo duży sprzeciw, szczególnie wobec możliwości odebrania Polsce prawa weta.